Pastę brokułową przygotujemy z brokuła, gotowanego ziemniaka, majonezu, odrobiny musztardy, ząbku czosnku i oleju. Do wywaru dodamy ziele angielskie, listek laurowy i pieprz. Pastą posmarujemy pełnoziarnisty, bardzo zdrowy chleb. Przyozdobimy e, szczypiorkiem. Przygotowanie pasty zaczniemy od rozdrobnienia brokuła. Wycinamy z niego małe różyczki. Dokładnie wycinamy środek, tą część, która się nazywa głąbem. Oglądamy każdą różyczkę, ponieważ w brokule mogą się znajdować małe robaczki. Jeżeli podejrzewamy, że coś może być nie tak, warto zanurzyć warzywo w wodzie zakwaszonej odrobiną octu. Różyczki sobie odkładamy i przygotowujemy ziemniaki. Ja specjalnie ziemniaków nie obieram. Ziemniaki będziemy gotować w łupinkach, skórkach, mundurkach, różnie nazywamy łupinkę ziemniaka. Gotujemy tak dlatego, że całe ziemniaki będziemy potem rozdrabniać i jeżeli gotujemy ziemniak w mundurku, to nie wypływają nam do wywaru składniki odżywcze zawarte w ziemniaku. Witaminy i składniki mineralne zostają w ziemniaku, potem obierzemy, bardzo ładnie odchodzi skórka. Do każdej miseczki wkładam po dwa ziarenka pieprzu. Będziemy gotować warzywa w wywarze z przyprawami, żeby był bardziej aromatyczny. Dodaję po odrobinie ziela, po odrobinie listka laurowego, po jednym zielu angielskim i włożę też po pół ząbka czosnku, żeby też uzyskać bardzo ładny aromat. Czosnek obieramy, pół ząbka czosnku do każdego warzywa i oddzielnie gotujemy ziemniaki i brokuła. Zawsze pamiętajmy, aby wrzucać warzywa na wrzątek, gotujący wrzątek. Wtedy minimalizujemy ilość e, strat składników odżywczych. Gotujemy też pod przykryciem, po to, aby zwiększyło się ciśnienie wewnątrz naczynia. Pamiętajmy też, że po włożeniu warzyw do garnka temperatura wody bardzo opada i zwiększamy wtedy temperaturę na palniku, żeby jak najszybciej warzywa się gotowały i nie rozgotowujemy. Sprawdzamy, czy jest miękkie warzywo i nie rozgotowujemy. Mamy już ugotowane i przestudzone warzywa, ale najpierw zaczniemy rozdrabniać czosnek. Rozmiażdżamy go dłonią i rozcieramy nożem. E, możemy dodać do tego odrobinę soli. W przypadku małych dzieci pamiętamy, że ten sól, trzeba zwracać szczególną uwagę na podaż soli. Rozdrabniamy ten czosnek. Można go posiekać nożem, ale małe dzieci nie lubią kawałków czosnku, więc im bardziej drobno rozdrobnimy, tym, tym dzieci nie wyczują, a jednak czosnek bardzo aromatyczny smak i zapach posiada. Umieszczam to w naczyniu, w którym będę za chwilkę blendowała pozostałe warzywa. Wkładam ziemniaki, brokuły. Ilość tych składników trzeba dostosowywać w trakcie tak naprawdę blendowania.
Doprawiamy pastę do smaku musztardą, majonezem, świeżo mielonym pieprzem. I tak naprawdę tak jak lubimy. Jeżeli dzieci nie bardzo przepadają za majonezem, dajemy go mało. Musztardy dajemy naprawdę do smaku. I olej roślinny w niedużej ilości. On doda nam takiej bardzo fajnej smarowności całej pasty. Konsystencja pasty jest według mnie właściwa. Proszę zobaczyć, ona się nie zsunie, nie zsunie się ani z pieczywa, ani nie zsunie się tak samodzielnie zupełnie z łyżki. Jest wręcz kleista. To jest ta kleistość, którą nadaje ziemniak. Sam brokuł byłby zbyt wodnisty. Smarujemy nasze pieczywo pastą i przyozdabiamy zieleniną. Ja mam tutaj, jest szczypiorek, ale mam pociętą pietruszkę i koperek. Ja wolę akurat bardziej tak. Dzieci nie przepadają za zieleniną, ale próbujmy ją przemycić. Jeżeli dzieci nie akceptują zielonego w tej postaci, można spróbować zblendować natkę pietruszki czy koperku tutaj razem w dzbanku do blendowania. Wtedy dzieci tego nie zauważą, a jest szansa, że zjedzą.